Cześć i czołem, witam Was w kolejnym dniu wakacji z nami. Kolejny dzień w Szkocji, pięknej Szkocji. Uwielbiam słońce. E, nigdy bym nie, e, nawet nie śniła o tym, że będziemy mieli taką idealną pogodę. Cudnie jest, po prostu jest taki gorąc dzisiaj. E, nawet nie sprawdzałam pogody, ale po prostu nie dało się w południe wysiedzieć, bo po prostu ten słońce e, parzyło. E, I dzisiaj e, wszyscy mieli dosyć spokojny poranek. Dwulatek pospał sobie nawet do godziny ósmej, co mu się rzadko zdarza, więc to zmęczenie dalej gdzieś tam jest, ale już na pewno jest lepiej niż było. Dziewczynki też się nie spieszyły i w sumie mieliśmy taki no, fajny, zrelaksowany poranek. A z tego względu, że jest niedziela, więc wybieraliśmy się na mszę świętą na dwunastą do pobliskiego kościółka, który jest w sumie pięć minut drogi autem. Kościółek naprawdę malusieńki. No i ten szkocki akcent cudny mnie zawsze tak właśnie cieszy usłyszeć coś, coś innego, tak, bo to jest, tego się nie da nawet skopiować za bardzo. Ale kiedyś myślałam, że, że to jest jakiś inny język po prostu, bo ma taką swoją charakterystykę. No i po mszy świętej wróciliśmy do domu, to już była godzina druga, więc był taki gorąc, że nawet nie planowaliśmy wyjść wcześniej nigdzie. Zrobiliśmy sobie lunch, trochę się zrelaksowaliśmy i postanowiliśmy, że wrócimy do tego parku, w którym byliśmy w czwartek, ale zajedziemy z innej strony, bo nie doszliśmy do tego oczka wodnego, które tam było. No i tak zrobiliśmy. To oczko naprawdę wygląda cudnie. Rosną tam lilie różne kolorowe, są łabędzie, są kaczki. Jest taki dom, w którym można kupić jakąś kawę, jakieś lody, usiąść sobie przy tym oczku, po, po, poobserwować. No i troszeczkę dalej poszliśmy, zobaczyliśmy takie, tam jest taka rzeczka, czy strumień można bardziej nazwać, taki ala wodospad. Bardzo przyjemnie. Widać było, że niektóre dzieciaki skorzystały i po prostu się tam pluskały w tej wodzie. I to było bardzo fajny, fajny spacer, chociaż dzieciaki były już zmęczone, więc nie, niezbyt były chętne do tego chodzenia, więc postanowiliśmy, że po prostu wrócimy do domu trochę wcześniej i jeszcze się zrelaksujemy na ogrodzie. I tak zrobiliśmy właśnie, bo słońce jest jeszcze wysoko, jest dosyć gorąco, pomimo tego, że już chyba jest godzina gdzieś, nie wiem, osiemnasta albo dziewiętnasta, to słońce naprawdę parzy.
No i co? I to jest nasza ostatnia noc w Szkocji. Jutro już wyjeżdżamy stąd, więc dzisiaj będziemy się powoli pakować, żeby jutro już być bardziej zorganizowanym, żeby właśnie mieć ten poranek taki powolny, zrelaksowany i po prostu zjemy sobie jakiś taki brunch i wyjedziemy z, z tej Szkocji. Będziemy jechać w innym kierunku, więc chciałabym dzisiaj już po części spakować auto, żeby tego biegania jutro było mniej i tego stresu, żeby dzieciaki tam za bardzo nie, nie przeszkadzały nam w tym. Myślę, że pewnie mąż się tym zajmie, bo on jest dobry w pakowaniu auta. I no i tyle tak naprawdę. I zrobię sobie takie <clears throat> podsumowanie może jutro, jak wyjdziemy już ze Szkocji, co myślałam na temat Szkocji, jakie mam wrażenia. No, muszę powiedzieć, że na pewno mit był, został obalony, że w Szkocji jest tylko deszcz i szare, szare niebo, bo jak widzicie, niebieściutkie niebo, bez nawet chmurki na niebie. <laughs> Jest cudnie, jest cudnie. Nie mogłam um, wyobrazić sobie lepszej pogody niż ta, którą mamy tutaj. Um, więc zobaczymy się jutro. E, do usłyszonka. Pa, pa.
Here comes the sun, doo.